Dzień dobry, witam, nagrywam odcinek po odcinku, witam w drugim odcinku Wampyra. Ostatnio Jonathan se przestrzelił klatę i ożył i jesteśmy wampirem. Tak z rana, panowie. No znaczy chyba jest północ, bo on się tylko postrzelił, może z godzina tam leżał. O shit, próbują mi się przebić. I otwarte drzwi.
These people want me dead. I need to leave now.
No musisz. Biegnij.
Here's the leech. Here!
Co teraz? Okej, X. Ty! Jaka fajna zabawka. Podoba mi się.
My head's spinning.
No kręci ci się w bani, fajnie. Te są zamknięte, bo już ogarnąłem. Wyściub nosa. W dupę mnie po co? Idziemy. Co to? Używany kołek. O, wow, zdrapałem ze strupa. Możesz użyć broni dodatkowej ściskając trójkąt. Specjalne ataki, ale obniża twój poziom wytrzymałości. Okej, that makes sense. Sense. Mogę ją założyć? A, ona się już założyła. Oddaj mi rewolwer, bo to też jest broń boczna, tak? Tak, bo gówno mam tylko tutaj. I krepi będzie teraz lecieć. Nie, <laughs> idealnie pod klimat gry. No dobrze. Gonią mnie, gonić to mnie gonią, ale może się warto rozejrzeć.
I'm still in Southwark.
Okej.
I must reach the West End. Go back home.
Wrócić do A, czyli... Czekaj, West End, tak? Doki, Southwark. West End. A, nie mam podpisanych dzielnic. Okej. Co? Wow, yeah. Wybierz trójkąt, aby używać kołka i bić ich Okej. Unik! O kurde! O kurde, jestem mgłą! Jestem prędkością!
There's a strength. A strength I never knew I had.
A mogę tak? <laughs> Ja mogę po prostu robić dasze. To jest zajebiste. <laughs> Biegnij. Biegnij, Reed. O, więcej was tam. Nieugryziony. Czyli wy na mnie polujecie? O, mogę rozpocząć tak walkę. Hyc. Ugryź. Uuu. Wybierz, aby ugryźć. Gryząc wroga zdobywasz krew, co pozwala ci korzystać z umiejętności i uzupełnić pasek zdrowia. Okej.
Okej, spróbujmy tą włócznię.
This shouldn't be possible.
O kurde. A, Okej, ta walka jest całkiem wymagająca. A, spróbuj tym kołkiem. Mogę ci teraz ugryźć. Ej, to zadaje całkiem niezły damage.
Every sinew, every fiber of my being is afire.
Podoba mi się. <laughs> Mogę ja tak w kółko te dasze robić, póki mi się stamina nie skończy.
I'm like a child learning the limits of my body.
Dziecko poznające granice ciała. Nie, ja za dzieciaka raczej nie. Jezu. Ty, kolega, ty masz shotguna. Jaki Doomslayer się znalazł. Daj się dziabnąć. Oni mają trzeci poziom, ja mam trzeci poziom. Włócznia. Okej, leżysz.
My strength, my reflexes.
Co miałeś? Szylingi.
I'm not human anymore.
O, zauważy... Wiesz, miałem nadzieję, że zauważysz, że nie jesteś człowiekiem, jak użarłeś se siostrę. Dotrzyj na północny brzeg. Southwark Bridge. Status dzielnicy stabilny. A, bo tu będą statusy, bo podobno to jest w czasie epidemii Hiszpanki, czy tam grypy, już nawet nie wiem nawet czego. Na pewno nie dżumy. Dżuma była chyba wcześniej. Wiem, że czarna śmierć była wcześniej. Okej, plakaty. Król i kroj cię potrzebują, dołącz do armii. Hehehe, dobrze. Wstąp do armii. To samo.
My poor sister. If only I had controlled my need for blood. Mary, someone will pay for what happened to you. For what happened to us.
Fajne podejście. O, szczurek. Cześć. O, tutaj jest jakieś ciało. Mogę ugryźć szczura? Ehe, mogę gryźć szczury.
Believe I'm doing this.
Nie przesadzaj, mogło być gorzej. Ty, mogę zerżyć szczury i bić krew.
I have this thirst for blood.
To fajnie. Jak? Ej, nie gadaj, że to pyknie. Ty!
The dizziness from the jump.
Pykło.
I can
<coughs> Wczytywanie. Świetnie się zaczyna.
control it.
Potrafisz opanować zawroty głowy. Bo tutaj normalnie było przejście, tak?
I cannot enter.
Znaczy przed chwilą tam byłeś, tak? Więc... Którą stronę? Spróbujmy na lewo, bo... Okej, nieważne. A może jednak szylingi. Spoko, mamona zawsze spoko. Spoko, mamona zawsze, zawsze spoko. Super, Adi. O, w prawym górnym mam PD 170. Użyj jeszcze jednego. Dziam, dziamaj.
This is despicable.
Ja mówię, mogło być gorzej.
What will London have to say to me?
Co powie ci Londyn? Że nie wyglądasz dobrze w zakrwawionych ciuchach.
So many questions unanswered.
Dowiesz się, mamy chyba całe 40 godzin gry przed sobą. Do Limehouse, status dzielnicy stabilny. O!
Another corpse. Have the very streets of London become a mausoleum?
Ciało! Świetnie się zaczyna. Mam 7 minut odcinka, świetnie się zaczyna. No, truchełko ładne.
The man has been drained of all blood, but I can still smell the scent of it.
<clears throat>
I follow the scent's trail. Perhaps it will lead me to my assailant.
Okej. Odczuwanie.
Fresh blood.
O kurde.
The smell is so strong.
Shit, dude, to się zrobiło troszkę creepy. W sensie, że widzę tylko i wyłącznie krew.
Where has everyone gone?
Tam na górze. Mogę się tam tepnąć? Mogę. Ujuj, rączka. Czekaj. Patrz, serduszko. W środku ręki. Kryjówka. Dostępna nowa kryjówka. O! Kryjówka. Znaleźć nową kryjówkę, możesz tu odpocząć i wydać PD albo stworzyć coś na stole. Jak to stworzyć coś na stole? Mogę coś stworzyć na stole? W sensie crafting? Uzupełnij wszystko. O, okej. Nadal mam pusty rewolwer. Więc za bardzo to uzupełnienie nie zadziałało. Rzemiosło. Możesz stworzyć lekarstwa, serum, surowice i ulepszenia broni. Stawiam, że raczej broń nie ulepszę, choć chciałbym rewolwer. Zwyczajnie spust i sprężyna. No to se ulepszyłem.
Butelka alkoholu. Średnia wartość przy ponownej sprzedaży części tego przedmiotu mogą być... nadadzą się do ponownego użycia. A przetwórz. Przyzwoita wartość przy ponownej sprzedaży. Nie, wolę części, zdecydowanie. Mogę maczetę? Nie. Może kołek. Cokolwiek. Rewolwer. No już mam sprężynę do rewolweru, także jeszcze zwyczajne spusty. Tutaj mogę się przespać i wydać 500 punktów. W ogóle skąd to 500 punktów? Czy ja bijąc ich po mordzie też dostaję PD? To by było fajne. <laughs> Jezu, ja nawet przez ścianę tą krew widzę. Dobra. Usiądźmy. Wydajmy coś. Ciało, krew, inne. Ugryzienie. 5% krwi. Absorpcja. Damage! Here we go again. To powinno szybciej iść. O co tu jest? Obrona. Krzepliwość. Zatrzymasz krew płynącą w żyłach wybranego przeciwnika, czyniąc go bezbronnym. Bariera z krwi. Kiedy stworzona przez ciebie bariera zniknie, nastąpi eksplozja. A, to jest po prostu bariera, tak? Aha, i to nie ma kosztu, tak? To w ogóle nie ma kosztu, tylko po prostu ma cooldown. Okej, to... Jezu, ostateczność. Wściekłość, otchłań, krwawy kocioł. Dobra, na spokojnie. Jezu, ale ja jestem rozczochrany. Przespany level 4. Dobrze. Co tu? Fragment zwyczajnego uchwytu, fragment zwyczajnego spustu. Jeszcze dwa fragmenty spustu i mogę zrobić rewolwer. Dzień dobry.
That's strange. The trail is very erratic, as if the killer was drunk or hesitant.
Pijany albo się wahać. Och, okej.
At last, a little life.
Damn it. I think drinking only disturbs me.
Wiesz co, ja naprawdę bym się przebrał.
Welcome, sir, to the Turquoise Turtle.
Porozmawiaj z autochłonami? Co w ogóle? To ma być nazwa pijaków, czy
Good evening, sir. I wondered if I could ask for your help.
Wow, you look like you need a drink.
mojego stanka krwi?
Yes. I apologize for my outfit. It's been a long night.
Been there, seen that. Don't worry, things can only get worse.
Oj, pesymista, już cię lubię.
Has anybody entered the bar recently?
Can't say. Sorry. I spent the night making love to that gorgeous bottle, see?
This is important, sir. Are you sure no one has come in here in the last few hours?
I don't know and I don't care. This is a free country. People still have the right to come and go, don't they?
No niby ma rację.
What's going on around here? It's like everybody is hiding.
You must be new here. Have you not heard about the murders? Everybody fears the return of the sewer dog.
Psia kanalia. <laughs> Brzmi jak dobry rozdział paradokumentu.
Who is this sewer dog?
It's the local bogeyman. Convenient answer for every crime that happened for decades. You murdered someone, blame the sewer dog, eh?
Dobre podejście.
You make it sound like it's a fairy tale.
People will always believe in monsters. It's easier than accepting their own darkness. We can all be monsters.
Hej, ja jestem potworem, jestem wampirkiem.
I'll leave you to your bottle then.
Zostawiamy ci butelkę.
I've never even been to India.
Mhm. Z barmanem, barman wszystko wie.
God, sir, you look like Jonah's whale just spat you out of hell. Can I get you a drink?
No, thank you. I'm not thirsty.
Well, grab a chair and get some rest. This is going to be another long night.
Będziemy pytać o wszystko. Długa noc.
Why is it going to be a long night?
You must be new around here. Don't you know about the murders?
Morderstwa.
Tell me more about these murders.
Every morning for the last few weeks, bodies have been found. And those poor sods didn't die of flu.
Mówiłem, epidemia w Hiszpanki.
Do the police have any leads on a suspect?
Even before the outbreak, coppers never came round here. We're on our own. People die in these parts all the time, and no one cares.
No widzisz. Nie obchodzi mnie za bardzo, co to za pub.
I'm looking for someone who might have passed through here recently. Wondered if you might help.
It's been quiet tonight. The only other person I've seen went straight up to his room. <laughs> Thought it was kind of rude, actually.
You mean he's still here?
Well, yeah. He paid for the entire week.
Who is this man? What does he look like?
Well, like a gentleman, I guess. Well dressed, quite polite. A professor or something fancy like that. Always writing, reading notes.
Ej, jakby psia kanalia była profesorkiem, to było fajnie. To mnie nie obchodzi.
I need to meet this man. I have questions.
Just climb the stairs and knock on the first door. I heard him open his window, so I guess he's still awake. And, no funny business, you hear me?
Yes?
This is a respectable establishment.
Ej, jestem lekarzem.
An old mess would have given me a laugh.
Mogę z tobą pogadać? Porozmawiajmy o Bogu.
Hello, sir. Are you all right? Is there any way I can help you?
I don't know. Maybe you could just talk to me.
Maybe you prefer to speak with Tom then. He's more agreeable talking to strangers.
Chcę porozmawiać.
I just want to talk. I didn't mean to scare you.
I'm not afraid, sir. It's just I've other customers to take care of.
I only see one customer.
Oh. Well, yeah, of course. I mean, I best check on them.
What's going on around here? Where is everyone?
Too many dead, sir. First the epidemic, and now all these terrible murders.
O tym wiem, że przekonali. Dawaj.
What have you heard about the epidemic?
There's a Spanish flu. Yeah, killed so many last summer. Thought we'd seen the last of it.
Czy jednak Hiszpanka?
Dozens dying every week.
Are the authorities doing anything?
Nothing. There are so many quarantine zones in London now. It's gotten really hard to travel across town.
Nie martw się, ja się dostanę.
I'll leave then. Thank you.
Dobra, iść na górę. Zmęczenie. A, bo ja będę mógł ich leczyć. No tak, jestem doktorkiem.
I hope I live long enough to see them lot people into this country.
Ty. Tu serio ktoś siedzi. On jest normalnie tu wczytany.
There's no place for you here.
O, cutscena.
There are several patrols roaming the area.
They do not pursue me.
But they're looking for vampires, and they're most efficient.
They'll not relent until the killer has been identified.
I have a common objective, but I require...
I think someone is eavesdropping.
Are you certain? You might as well come in, whoever you are. Slowly, vampire! Who are you?
I mean you no harm.
Saith the vampire. Present yourself!
I need a word
No to nieźle.
with
To już nawet krzyż nam nie działa.
anyone.
Oh, well, that's something I can do for you.
Czy jest coś, co możesz zrobić?
Nieznany.
And who might you be?
Nie, nie wiem, nie wiem. Nikomu nie powiem. Najpierw ty. To jest głupie. To jest... Najpierw ty.
Tell me, who are you?
First, tell me what you want. Then I may tell you.
That's none of your concern.
Sir, you have entered my room in the middle of the night, pale as a corpse and shaking like a tree. So please, indulge me.
Something, someone, is molesting people. In fact, killing them, biting them.
The calling card of a vampire, like you.
Ekspertem ofiara nie może być prawdą. I wypisują do mnie. Nie wiem, czy uwierzę ekspertem.
You seem the expert. How would that be?
I have my secrets, as you have yours.
Then if you are not a vampire, who or what are you?
Dr. Edgar Swansea of the Brotherhood of St. Paul. I'm performing an independent investigation here in an attempt to understand precisely what is going on.
Jakieś bractwo. Powiedz coś jeszcze, z kim rozmawiać, co to? Powiedz coś wiesz.
What have you uncovered concerning the murders?
Powiedz co wiesz.
It started a few nights ago. Rumors of violent murders. The docks have always been, shall we say, somewhat unsavory. But this is different.
How different?
A vampire is at work here. Famished, reckless. It must be brought to ground, and quickly.
Pomóż mi.
Then help me find the culprit.
I may, if you'll first tell me why you opened this door.
I followed a trail. The scent of blood from a recent victim. It led me here.
You thought I was your aggressor. That explains a great deal. We are both chasing the same shadow.
Nie, tak. <laughs> Nie, tak, nie wiem.
A shadow, indeed.
Raczej ta.
Yet I heard his voice in my head. There was a moment I believed I was mad.
You should let me handle this affair. You've no idea what you're up against.
No! I will find the monster. He is mine.
How will you do any better than I? But then let me ask you this. What are your intentions if you find the killer?
Kill, ask, nie wiem. Szczerze nie wiem.
I don't know yet.
Then I can only wish you good hunting. And pray we shall meet again.
No, dzisiaj, teraz może troszkę dłuższy będzie ten drugi, bo... Znaczy mogę zacząć nagrywać trzeci, ale... Wytrop zabójcę. Przesłuchaj ludzi.
If Swansea is not my attacker, it means somebody else came here tonight. Someone must know something.
Z tobą zamienię wszystkie tematy, z tobą chyba większość. Buciki. Gość się zataczał, wywalił pewnie tu. Okej. Ty jakaś byłaś nieufna, nie chciałaś w ogóle gadać i jakiś wymówek szukałaś.
Evening, sir. Can I help you?
I have a few questions for you.
Well, if you must.
O!
I spoke to Dr. Swansea. He's not the man I'm looking for. Now, I want the truth.
The truth? What do you mean?
I suspect that someone else was here tonight, and I don't think Tom wants to tell me about it.
I'm just the barmaid here, okay? If Tom says you're the only visitor we had, then you're the only visitor we had.
I can feel your fear, madam. Please tell me what's going on.
That's Will. William Bishop. He came in here earlier tonight and he... Well, I thought he was going to clock someone.
<laughs> Dobrze się zaczyna. Czego się boisz?
Why are you so afraid?
I mean, his skin. His hands. I scrubbed every glass and every chair that he touched. God, I hope it's not contagious.
A, zarazę się boisz.
Tell me about this William Bishop.
Will was a sailor who worked at the canning factory before he lost that job. A nice bloke, really. He's never been violent. Until tonight.
Why keep it a secret? Why not tell me about it?
Tom's nothing if not loyal. After Will lost his job, he offered him one ear. They used to be good mates. But recently, well, Will started to get very aggressive.
I see. Thank you for your candor. I'll be sure to talk to Tom.
Wskazówki dotyczące mieszkańców. Udało ci się odkryć wskazówkę, ujawnia ona tajemnicę mieszkańców lub jego bliskich. Otwórz, wybierz panel. Wampiry nie mogą ewoluować bez krwi. Pasek jakości pokazuje, ile doświadczenia otrzymasz, gryząc kogoś. Blokowane wskazówki zwiększają. Okej. Tom i William byli niegdyś dobrymi przyjaciółmi. Raz, dwa, trzy, cztery. I jeszcze cztery wskazówki. Kurde, sporo tego.
O lol. Jest cała dzielnica. O, pan Swansea jest w jakiejś dzielnicy. A tu kolejny parę. Wszystkie są... Jednym jest poważny. Są dwie stabilne, jedna zdrowa i jedna poważna. Więc tak. Dyson Delaney jest chory. Porozmawiajmy. Tom!
Welcome back. Did you find what you were after?
I can't say I have. Are you sure no one else came into your bar before I arrived?
Hey, I told you, you were the only other stranger I've had.
O, użyj wskazówki.
Tom, talk to me about the visit from your old friend William.
Yes, Will came by tonight, but he's not my friend anymore.
Jezu, jaki pogłos. Czemu kłamałeś?
Why lie to me if he is not your friend?
I didn't lie. I said you were my only unannounced customer, and that's the truth.
Coś w tym jest.
Who is he?
William, just an old sailor who loves his gin too much. He worked for years at the canning factory before it closed.
Is he dangerous?
Yeah, like many drunks, he's all bark and no bite. Can barely <laughs> stand up most of the time.
How was he tonight? Was he different?
Oh, sicker than usual, perhaps. He whined and mumbled about how mean people were to him and how he'd like to talk to me outside, and then he left when I refused.
Okej.
I need to find him. It's a matter of urgency. Do you know where he is?
You could try his boat. It's up by the North Pier. He sleeps there when he's too drunk to get home.
Please describe him to me.
What do you expect? He's a tall, sick bastard with a bad rash and torn old clothes. William used to be strong. Now he's a mess.
Thank you, Tom.
A.
If you see him, tell him I don't want him back here unless he cleans up his act, okay?
Od bohatera do zera, trochę na odwrót. Mogę zmienić ubranie? Ja wiem, że on będzie miał potem płaszczyk fajny.
Long enough to see them wet boot boys get what's coming to
Dock Limehouse. Status dzielnicy stabilny. Nie, nie namierzaj. Okej. Kolejne plakaty.
I will get to the bottom of this intrigue.
Brytyjczycy, o, więcej o wojsku.
What's been done to me? To this city?
Nie mogę się tepać, to trochę smutne. Ktoś to przerwał na wylot. O, tu jest krew.
Mogę tam przeskoczyć. Zacznijmy od łódki.
The body is still warm. This man has just been drained of blood.
I co, i to jest ten William? Nie wygląda na zbytnio... Nie ma śladów zbytnio siłacza. Sprawdź łódź.
Blood and empty gin bottles. This Bishop fellow is something of a heavy drinker.
To jest Bishop? Ej, fajny karwasze ma. To jest William Bishop, tak?
This corpse has been dried of its blood, just like the previous victim.
A może to Bishop kogoś za... W ogóle... Pysk!
This man was armed.
Ale go ubiło.
He tried to defend himself.
Próbowałeś się bronić, kumpel.
What's this? Some sort of note.
Rozkazy stróżów Privem. Liczne zgony w rejonie doków. To bardzo brutalny wampir. Podchodźcie z ostrożnością. Z szaleńcem. Okej.
These men, they're a company of professional vampire hunters. There are blood splats on the other side of the canal.
Continue.
I must reach that barge.
Widać? O, widać. Okej. Zrobimy to w kolejnym odcinku. Dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że się podobało, mimo że ten był trochę spokojniejszy od poprzedniego. Na razie i cześć. Hej, hej.